Cześć wszystkim. Witam w dobie koronawirusa. Mam nadzieję, że wszyscy się dobrze czujecie i że Was wirus ominął. Dobrze. Dzisiaj chciałam właściwie zrobić takie spontaniczne wideo, ponieważ pomyślałam, że podzielę się z Wami dwoma rzeczami, które no może nie ja wynalazłam, ale usłyszałam o tych dwóch rzeczach, które wspomagają ludzi, którzy mają zespół Tourette'a czy O C D, Obsessive Compulsive Disorder, obsesywne, kompulsyw-, kompulsywne zachowania, albo nawet może pandas. Pierwszą rzeczą to jest N A C, N A C się pisze. Można go znaleźć w sumie w każdym sklepie, może nie w aptece, ale w sklepie z jakimiś sporto-, sportowe sklepy z jakimiś witaminami. Tu w Krakowie jest kilka takich sklepów. I usłyszałam właśnie o tym N A C-u, gdy robiłam rozeznanie czy research na temat <clears throat> zmniejszenia ilości tików u syna. Jak wiecie, z mojego pierwszego wideo mam właśnie syna, który ma w tym momencie coraz większe tiki i używałam olejków do tej pory, ale od jakiegoś czasu przestałam używać tych olejków. Olejki tak pomagały, tylko po prostu no nieraz jest tak, że już się ma dosyć wszystkiego i się zostawia coś na jakiś czas i trzeba zebrać siły na, no, żeby iść do przodu, że tak powiem. Olejki rzeczywiście działają, ale co zauważyłam, że im syn jest starszy, tym więcej tych olejków właśnie jest potrzebnych do wmasowywania. Tak jak jeszcze raz szybko, szybko powtórzę, główny olejek to jest ten vetiver oil, jeszcze jest ten cedarwood i wszystkie takie olejki, które uspokajają i właśnie wmasowywać albo w stopy na bazie oleju kokosowego, albo powiedzmy oliwy z oliwek. Najpierw ta oliwa, potem troszeczkę oczywiście tego oleju i potem olejki. Można zmieszać w buteleczce kilka olejków, zmieszać razem i żeby raz to, że tak powiem, nakładać, a nie kilka kropel tego, kilka kropel tego, bo to jest bardzo męczące. Albo tutaj wmasowywać właśnie w okolicach serca. Można tu i tu w dwa miejsca, albo niektórzy jeszcze w plecy wmasowują, prawda? I to od razu idzie do krwi i krwiobiegu rozprowadza, głównie chodzi o to, żeby też doszło, doszło właśnie do mózgu. Yy, tak, jak powiedziałam, na razie przestałam robić yy, z tymi olejkami, ponieważ szukałam nowych metod. Odkryłam ten N A C, który zwiększa poziom glutationu w mózgu. Yy, I teraz tak, Znalazłam ludzi, y, oczywiście na internecie, na których rzeczywiście ten nak działał. Y, mieli bardzo silne tiki, zespół Touretta, różne y, ruszania głową, szyją, skręty różne, wiadomo, na oczach, na twarzy i, i to wszystko. I gdy zaczęli zażywać bardzo wysokie dawki tego naku, chyba przez pół roku, bo potem trzeba zrobić przerwę, albo trzy miesiące przerwa, y, pół roku przerwa, zależy jak na was działa, y, to, to właśnie prawie wszystkie tiki im zniknęły. Ja zrobiłam takie doświadczenie na moim synu i niestety te tiki nie zniknęły, ale jest szansa, ponieważ też się trochę bałam, że nie dałam po prostu za wysokich dawek. Dałam, dawałam mu dwa razy po sto pięćdziesiąt miligramów tego naku rano, ponieważ jest to substancja, która pobudza, nie wolno tego dawać wieczorem, ponieważ dziecko po prostu nie zaśnie, dlatego zwykle mu dawałam rano, po śniadaniu i trzeba wypić całą szklankę wody albo jakiegoś płynu, herbaty i tak dalej. Rozpuszczałam mu to po prostu na łyżce i on to połykał. Yy, nie pomogło mu to, ale dzielę się z wami, ponieważ może waszym dzieciom albo wam to może pomóc. Tak jak powiedziałam, wydaje mi się, że, że dawałam za małe ilości, yy, za małe dawki. Może jeszcze raz będę próbowała, ale właśnie chciałam się podzielić, że dużo ludzi mówi, że miało to bardzo, bardzo dobry wpływ na ich tiki, na ich zachowania. Aha, ale na co dobrze, pozytywnie wpłynęło na mojego syna? Na O C D, ponieważ yy, ma, miał nieraz takie, czy ma takie no, obsesywne zachowania i rzeczywiście po zażywaniu tego naku, yy, to jest naturalny, yy, to są, to jest naturalny składnik, musicie sobie sami zrobić, odrobić to zadanie domowe, że tak powiem, i zobaczyć, co, co to jest w ogóle ten nak i czym to się je. Rzeczywiście te lęki czy to O C D zaczęło mu tak by zanikać, naprawdę, słowo honoru, aż nie mogłam w to uwierzyć. Tak na pewno na to mu to pomogło. Wiem, że też pomaga ludziom, dzieciom, którzy mają autyzm, poprawia po prostu, no jakby to powiedzieć, poprawia nastrój, o właśnie, poprawia nastrój. I tak samo jest bardzo dobrym antyoksydantem. Wiem, że w ogóle oczyszcza organizm, ludzie mniej chorują po zażywaniu naków. Z tego co wiem, oczyszcza chyba jeszcze wątrobę. Także zróbcie sobie sami research. Na YouTubie jest dużo filmików właśnie yy, związanych z tym nakiem i jak bardzo pomógł ludziom. Ja prawdopodobnie jeszcze właściwie wrócę do tego naku. W Polsce on jest dostępny w sumie w każdych takich health stores, czyli organicznych może sklepach, czy z witaminami. Wiadomo, że nie w aptekach. Drugą fajną rzeczą, bo tak jak wiecie, staram się, nie u-, staram się właśnie nie podawać synowi żadnych leków ani nic takiego. Do tej pory nic z tych rzeczy nie zastosowałam. Zgadnijcie, co jest.
Borówki leśne, tak. Wiem, że może większość z Was mówi jagody. My tu w Krakowie mówimy borówki. Ponieważ borówki przechodzą przez tą barierę i docierają do mózgu, właściwie to jest takie nowe odkrycie ludzi z Stanów Zjednoczonych prawdopodobnie, że te borówki działają w taki sposób na mózg, że uspokajają te neurony i coś tam właśnie powodują, to też musicie sami to zadanie odrobić. I mój syn rzeczywiście, gdy zje dużą ilość borówek przez cały tydzień, w tym momencie właśnie mu kupuję zamrożone. Zeszłego lata wiadomo, że w Polsce dużo borówek leśnych, to, to mu kupowałam właśnie te leśne, gdy to był chyba czerwiec, wrzesień, znaczy przepraszam, yy, sierpień, wrzesień. I też kupiłam dużej ilości, żeby sama, żeby sama je zamrozić. I rzeczywiście y, tiki mu zmalały tak do trzydziestu procent. Prawie w ogóle ich nie miał. Odkąd zaczął jeść te borówki, ich nie miał. Potem wrócił do szkoły we wrześniu i dalej ich nie miał. Dawałam mu te borówki tak powiedzmy dwie łyżki y, do jogurtu albo do czegoś codziennie i nie miał. I wrócił do szkoły i rzeczywiście stan się zaczął pogarszać, ale wiadomo, że w szkole też miał więcej stresu i tak dalej. I tak systematycznie troszeczkę właśnie ten stan zaczął się pogarszać, ale yy, też potem zaprzestałam, powiem Wam, dawanie tych borówek yy, z różnych powodów. Po prostu i chyba do tego, i właśnie teraz do tego powróciłam i, i co teraz mamy? Kwiecień i znowu widzę właśnie dużą poprawę. Także musicie też sobie sami zadanie to odrobić, dlaczego borówki leśne, nie amerykańskie raczej, tylko te leśne mają w sobie takie mocne, dobre składniki naturalne, że właśnie wspomagają i też wyciszają. I widzę dużą różnicę, także to wiadomo, że można kupić w każdym sklepie. Najlepsze są borówki świeże, prosto z lasu, które dopiero będziemy mieć w lecie, prawda? Także te dwie rzeczy chciałam Wam powiedzieć. Spróbujcie naprawdę te borówki. Też nie mogłam uwierzyć, że, że, że po prostu bardzo działały. Prawdopodobnie jak są większe ilości stresu, no to yy, wtedy wszystko, wszystko mniej działa, ale jak prawdopodobnie bym stosowała to nie sporadycznie, tylko non-stop, w dużych ilościach albo yy, powiedzmy w stabilnych ilościach codziennych, no to yy, by jego tiki powiedzmy były w minimalnej ilości. Także teraz widzę dużą poprawę, nawet w tych zamrożonych borówkach.
Także chciałam wam te rzeczy właśnie powiedzieć, żebyście próbowali, ale N A C jest rzeczywiście świetny, jeżeli chodzi o, te, o, o, to, o ten cały O C D i, i bardzo polecam. Także możecie zrobić, on jest naturalny, nie zrobi szkody waszym dzieciom, tylko pamiętajcie, żeby zażywać go rano, może nie na czczo, ale po śniadaniu. Nigdy na noc, dobrze? Nigdy na noc. Yy, robili różne testy. W tych testach rzeczywiście wyszło, no wyszło, że on nie za bardzo pomaga na tej tiki, ale dużo rodziców, dużo ludzi, którzy sami na sobie zrobili te doświadczenia, prawdopodobnie większej ilości właśnie N A C-u niż w tych testach, yy, powiedzieli, że byli zaskoczeni, jak te wszystkie ruchy i zachowania w ogóle, natręctwa i tak dalej powoli zaczęły przechodzić, także możecie spróbować. Dobra, to tyle na dzisiaj. Yy, powodzenia. Jakbyście wy mieli jakieś fajne sposoby naturalne, to też proszę podzielcie się, bo jako mama to też mi po prostu jest nieraz ciężko i już nieraz nie mam na to wszystko siły. <laughs> Dobra, cześć.